Witam wszystkich bardzo serdecznie. Gram, zagramy sobie dzisiaj w Rain Worlda. Oj, coś czuję. Y, Monk, y, Spirit w tym jest, y, Empath. Nie, nie. O. Tradycyjny Survivor. Kotoślimak. Chociaż Monkiem bym miał łatwiej pewnie. Padliśmy i zostaliśmy sami. Okej. Okay. Kółko rzucaj, X ten, kwadratem złap, tu jest mapa. Okej. Mapa, mapa. Mhm. Idziemy. Znajdź jedzenie. Okej. To widzę. To widzę. Mm. Mhm. To nic, to nic. O, tu mogę się wspinać. Okej. Nie wiem, przejdę tu. O, jedzonko, jedzonko. Łap. Łap, łap. Łap to. Mm. Chodźcie, chodźcie, chodź. O, mam. Yy, jak się... Nie, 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 nie rzucaj. Jedz.
Jedz. Zjadaj to. Jeszcze kolejne. Chodźcie, pta- y, robaczki czy ptaszki, nietoperze. O, jest, jest, jest. Ech, schował się. Mam. Dobra, mam na tyle, że właśnie, żeby zhibernować. Może jeszcze jednego? Op, mam. No, jest. Ty, ty, ty. Zjedzone. Zachowany na później, no. Idziemy na dół. Nie spadaj. Tu, no to idziemy tu. O, to też jedzonko. No, wstań. Wstań, bierz i jedz. Dobra, jem. Co? Mogę rzucać? Czy co? Tak, mogę rzucać. Czyli jak wezmę tak i... I tak? Nie? Dobra, weź, weź ze sobą. Idziemy. Mam jedną jagódkę. Mhm. Tam jest y, miejsce y, hibernacji. Tam. Yy, Leap the gap. Op. Spoko, nie wyskoczyłem. Rozumiem. Na dół. Na dół. I co? I trzymam. Na dół, bo... Yy, chyba muszę to wyrzucić. Nie. No. Aha, nie muszę bez analogu jak jestem. I skok. Dobra, yy, zrozumiane. Rain is coming, find shelter. Yy, problem. Jest shelter. Już, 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 już chowamy się. Mamy jedzonko. Zamykają nas. Dobranoc. Kon no, kontynuuj do następnego zadania. Continue. Bierz jedzonko. Od razu zjedz. Już możemy hibernować. No, wypuśćcie mnie.
Go explore. Mhm. Znajdę, znajdę coś. Idziemy dalej. Wstawaj. Co to? Kamyk? Przerzuciłem. Dobra, wejdźmy do góry. Mm. <laughs> Albo na dół? Tam jest schronienie, ale muszę coś zjeść jeszcze. Nie, nie muszę zjeść. O, mam. Nie muszę, ale mogę. O, jedz, jedz, jedz. Ciebie nie potrzebuję. Hmm. I teraz tam wyskoczyć. Tak? Up. O, skakuj. Skakuj. O, jest. Oj. Oj. O, skoczył. Dobra. Yy, a to nie. Widziałem, że... A to nie, nie toperze. Idę, idę tędy. Mhm. Na lewo. Mm, tędy? Tu? Do góry? Do góry? O, jest. Nie. Może tędy. Umiesz się wspinać? Umiesz się wspinać. Kwiatek. Bierz. Jedz. Jedz. No, jedz. Dziękuję. Ile tam mam dnia? I dopiero jeszcze ten. Nie, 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 nie. Zielony tam jest. To idziemy do góry. O, widzę schronienie. Mam dzidę. Mam dzidę. Hmm. Czy idę w drugą? To tutaj? A może zapiszmy. Zapiszmy i będziemy ten w kolejnym dniu. Czy cyklu, jak to nazwali. No, no, skakuj. No, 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 dobry. I teraz będziemy się bawić.
Hmm. Chyba system karmy był dla, dla zwykłego był ważny, a dla Monka nie był. O, dzisiaj długi dzień. No, na dół. To chodźmy w lewo. Mhm. Oj. Oj, a to? Hmm. No widzę cię. Do góry jakoś. Tędy nie. No, weź, przejdź tędy. To tędy? No nie, tamten idzie. To w prawo. Do góry. Tup, tup, tup. To tu. No, nie, nie spadaj, nie spadaj, nie spadaj. Do góry, do góry. Tu. No, wstań i tu. Aha. Mm. O, ty, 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 ty. Nie, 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 nie ma mnie tu. Mm. Tu tak, tu tak. Tam jest chyba jedzenie. Dobra, tam mnie nie było. Tu gdzieś w prawo. Oj, oj, jedzenie, jedzenie. Hop. Jedz. Jedz. No, przyleciał tu. O, o. Nie spadaj. Mm, poleciał w lewo. Mapa. W prawo mnie nie było. Do góry, no, do góry. Do góry. Do góry. Do góry. Do góry. O, tu, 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 tu. To nic, to nic, to nic, tu. No jestem. Dobra, chodź, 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 chodź. I, i, i pyk. O. Idziemy do góry.
Ja. Hmm. Jakoś tam do góry trzeba. Ty, ty. Okej. Tu. Okej, do góry. To mnie da tam. Złaź. Idziemy tam. No to jak do góry? A nie, okej. Yy, hop, hop. Nie, nie. No, gdzie jest tego kwiatka? To nie tak miało być. Hmm. Ziomek. Gdzie jest schronienie? W lewo. To idziemy w lewo. Yy, widzę predatora tam. Wypadł. Uciekamy, uciekamy. Nie umie się wspinać, okej. Oj. Chwila. Ty, ty, ja tu przechodzę. Tu byłem. Eee, tu nie było przejścia. Tu coś niżej. Czyli na dół, na przykład na dół i w lewo. Nic nie odkryłem. Pół dnia. O, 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 tu jest ich dużo. I na przykład dalej w lewo. Mm. Mhm. Nie, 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 nie. Przechodź, uciekaj, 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 uciekaj. Dobra, uciekaj, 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 uciekaj. Ślimak, uciekaj. Wróciłem się chyba na początek. Tu byłem, tu byłem, tu byłem. Idziemy do góry z powrotem.
Nie, do tamtego nie chcę zapisywać. Yy, do góry. W lewo. Tylko nie. O, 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 o. Uciekaj. No, wchodź na dół. Mhm. Idź, idź stąd, idź. Nie! Znowu tak samo spadłem. O, coś tu jest. Weź. No dzidę. I tu chyba do góry było. Hop. Hop, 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 szybko, szybko, szybko. Yy, tak. Dzień się powoli kończy. Dobra, zapiszmy. Nic nie osiągnąłem. Hmm. Da się teraz? O, maksymalna. Mhm. Nie, nie, jeszcze nie maksymalna. Teraz da się przeglądać mapkę. Tu da się w lewo, tu da się w lewo. Jak, jak, jak jest mapa, na przykład te warstwy? Nie, nie. O, X. X, a wrócić kółko. Kółko, kółko, dobra. Czyli jestem tu. Cofnę się tu, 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 tu mogę. Falold to mogę. Tu nic nie było. Czyli tylko niżej w lewo albo wyżej w lewo. No, chyba jeszcze dłuższy dzień. Okej, idziemy. Outskirts. I teraz... Nie, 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 do góry, do góry. Jeszcze czerwone idzie. Okej. Okej. Nie, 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 wypuśćcie mnie, wypuśćcie mnie, wypuśćcie, bijcie się między sobą, a nie o mnie. Nie, to nie ma. No wychodź do góry, wychodź, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Ślimak, uciekaj. Wij. Dobra. Już w miarę bezpiecznie, podnoś się. Żyjemy. No, ty, skąd się to wziąłeś? Skąd się to wziąłeś?
Nie, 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 zostaw to, zostaw to. Uciekaj. Nie wiem, lewo, góra. Lewo. Mm, hop. Idzie za mną? Eee, nie idzie już. Ale nie wiem, jak się da tam dostać do środka. Tu? Tu, tu. Co to? To znaczek. Halo? Mapka? Mhm. Nic mi to nie mówi? A tu jest dwójka, więc tam było zero może. No i siup. Super. Do góry. Mm. A się tu? Nie. Spadł. A tu? Nie, to... to... Mm. Dołem? O, jedzonko. Mhm. Super. Wychodź, wychodź, wychodź. Nie. Spokojnie. Robaczek żółty. Ja tu chcę zjeść. No, kolejne. Jeszcze tu jest jeden. Gdzieś lecimy. O, o. Widzę roślinę. Hmm. I tu kryjówka jest. Ale jak się tam dostać? Ty, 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 ty. Poczekam, bo może roślina go polubi. Nie, on... Hmm. Roślina go zignorowała. To ja zwiewam do góry. Tak, zwiewam do góry. Co to kuźwa jest? Nie chcę tego widzieć. Hmm. To idziemy tu. Tu, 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 tu. Tylko tam było... Hmm. Trzy dog? Nie, D G. Jakieś roślinki. Lećmy. No, idź na dół.
Chyba tędy nie wskoczę? Tu. I wspinę się. I wyjdziemy tam, gdzie byliśmy, tak? No tu już byłem. Ja potrzebuję tam wrócić. Żeby coś nowego było. Nowy obszar. Tam, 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 tam. Kwiatek. Nie wiem po co. Dzieci, ty, ty, ty. Kwiatka wyrzuć. Dzidę wyrzuciłem. Super. O. No wy, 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 wy. On tu chyba nie leciał. On tu jest. Nie. I nie mam dzidy. A tu jest ten kwiatek, tak? Hmm. Ty ziomek. Tak, jest tam kwiatek. Jest tam kwiatek. Hop. Niżej. Pop. Jest schronienie. Hmm. Nie mam dzidy. W ogóle mamy na jedzenie? Mam na jedzenie. Ile jeszcze dnia? Ej, pół dnia. Idziemy do góry. Tu jest zielony. Co to za dyskoteka tam? Co to niebieskie było? To, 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 to. Co to było i co mnie zepchało? Zabrał niebieskiego. Znaczy, zabrał jedzenko. Znowu wraca zielony. Dobra, wiem, połowa dnia. Zielony idzie. O. O. Nie, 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 nie. Ślimak, żyjesz? Dobra, ty, ty wracaj. Będę miał kolegę. Hmm, a może tu w lewo? Już się tak nic nie dzieje. Nie, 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 nie. Jedzonko. A to co? Ty, we, weź to, weź ten. Hop. Co? A, rybaczek.
Jeszcze jest trochę czasu. Zobaczmy tu. Gdzie? Nadal jestem. Nie widzę żadnej tej dzidy, dzidy, dzidy. Wróćmy. Przydałaby się dzida. Dzida. Może kamyk? O, oj, oj, oj. O, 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 dobra. Wiem, że drugie to jest roślinka. Więc hop. Nie obudziłem jej. E, dobra, zapis. Jeszcze nie zginęliśmy. Jest postęp. Sen. Continue. O, już. Survivor. Mhm. Hmm? Że mam dwa kamyki? Czy, czy, czy co duże na mapie? Do góry w lewo, do dołu... Tu nie wiem. A tam było jedzenie tylko? Czyli do góry i w lewo, tam trzeba przejść. Mm, tu chyba pominąłem, właśnie tu w lewo gdzieś tam szło. Ja tu bym musiał się trochę wracać. Okej. Więc w sumie to by było na tyle w pierwszym odcinku. Jeśli się podoba, zostawcie lajka. Do następnego, cześć!